Trzecie. W sklepie obniżono o piętnaście procent ceny wszystkich książek. Zosia wybrała książkę, która przed obniżką kosztowała czterdzieści pięć złotych. Ile zapłaci Zosia za tę książkę? Która przed obniżką kosztowała czterdzieści pięć złotych. Czyli wiemy, że czterdzieści pięć złotych to jest sto procent. No tutaj tradycyjnie możemy polecieć że, yy, proporcją po prostu. No to policzmy, ile została ta cena obniżona. Tak będzie chyba prościej. Yy, no dobra, no to co? Wygląda na to, że po prostu mm, x, no to mamy czterdzieści pięć razy piętnaście przez stówę. Yy, no dobra, no to widać, że tu się ładnie skraca przez pięć. To tu mamy dwadzieścia, tu mamy trzy i znowu przez pięć. Więc tu będzie cztery, a tu będzie dziewięć. Czyli mamy dwadzieścia siedem czwartych. No to można by było wyciągnąć całości. Yy, sześć razy cztery to jest dwadzieścia cztery, siedem razy cztery to jest dwadzieścia osiem, więc to będzie sześć całych to jest dwadzieścia cztery i trzy czwarte. No to można powiedzieć, że to jest sześć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. O tyle została obniżona cena, więc odejmujemy to od czterdziestu pięciu. Tutaj już po lenistwie, e, <laughs> w ten sposób zrobimy. No to tu mamy czterdzieści cztery, odjąć sześć to będzie trzydzieści osiem dwadzieścia pięć i to jest odpowiedź C.